Witam, witam, witam. Czekajcie, łączymy sobie. Mm, dobra. Dobra, witam wszystkich. Nocny live. I teraz sobie będę montował film na, na YouTube'a. Także no. Jak ktoś dołączy, to dołączy. Zobaczymy. Tu robiłem miniaturkę na drugi kanał. Nie wiem, czy będzie zapis, szczerze. Zobaczymy. <clears throat> Jak ktoś w ogóle dołączy. Nie. No. Także nie wiem, nie ma nikogo. Chociaż jest, no jest mm, dość późno. Zobaczcie. Także nie ma co się dziwić. <clears throat> No ale może akurat będzie szczęście i ktoś dołączy. Dobra, ja tu mam film zaczęty już. Także sobie go dokończymy, a potem na mój kanał ten, bo mam dwa kanały. Drugi jest od zwierząt, że tak to ujmę. No i teraz sobie właśnie na niego film montujemy. Czy w sumie odcinek montujemy. Muzyczkę zaraz jakąś dodamy i będzie fajnie. Hmm. Ciekawe, czy ktoś dołączy. Kurde, zrobiłbym live'a na TikToku, ale... Ale nie mam TikToka. Także... O, witam pierwszą osobkę, witam serdecznie. Daj znać na czacie, czy jesteś i zachęcam do subskrybowania kanału. Witam, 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 Shoot Hacker. Witam serdecznie. <clears throat> Witam e, dziesięć osób, witam serdecznie. Możecie napisać, jak tam u was.
E, to jest taki nocny live pogadankowy, więc no, montuję sobie film na kanał. Możecie dać znać, jak tam u was, co robicie, czemu nie śpicie, mi się akurat nie chce. Dlatego sobie live odpaliłem. No. Bo widzę, że jest was aż ósemka, więc super. Um, no ja sobie live'a, znaczy live'a, no zrobiłem takiego live'a luźnego, bo mi się nudziło. No i montujemy film. Także no. Możecie dać, dać, dać znać na czacie, że jesteście. I tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Witam Milu, witam serdecznie. Jak tam, kochani? Bo widzę, że jesteście... Cześć, cześć, cześć. Bardzo fajnie, że jesteście aktywni. Cieszy mnie to. Wybaczcie, że mówię trochę szeptem, ale nie chcę nikogo budzić. Klimi, witam serdecznie na live'ie. Witam, witam. Spoko. Mm. Okej. Okay. Witam Milo, witam. Hmm. Was get? Y, nie umiem, nie umiem niemieckiego, czekajcie. Mm, ale co mam, co mam dostać, bo to mi pokazuje, że mam... A to angielski, dobra. Nie wiem. Nie rozumiem. Milo, nie rozumiem. Nie ogarniam tego angielskiego aż tak. O dziewięć osób witam. Jak ktoś chce współlive'a, to możemy zrobić. Mogę drugiego odpalić, jak chcecie. To dla mnie żaden problem, bo w sumie to mi się nudzi, nie jest. Teraz wszyscy śpią z moich znajomych, więc jak ktoś ma ochotę, to można pogadać. Tylko musimy drugiego live'a odpalić. Bo teraz, teraz jest live z mojego telefonu jednego, no a na drugim montuję, nie? W ten sposób. <clears throat> Okej. Jak macie pytanka, to piszcie śmiało. Ja sobie wymienię odświeżacz.
Aha, jest puste, dobra. Witam, witam. Kurde. O, dobra. Możecie dać znać, co tam u was. No. Mogę jakąś muzykę chyba w sumie puścić, jak, jak chcecie, możecie napisać propozycję. Jaką? To puścimy. Bo montuję film, ale no, można muzykę puścić. Chyba że se serial odpalę w tle. Jak tam wam wygodniej. I kurde, nie wiem, jaką muzykę dać do tego. Tego filmu, bo to jest taki film raczej, gdzie oprowadzam trochę jakby wszystkich po tym moim gospodarstwie, po, po tych zwierzątkach, ale nie wiem, jaką muzykę dać. To jest taki mankament mój. I żeby nie było, nie pracuję w brudzie przy customach. Może to jest brudne, ale ja na to kładę taką czystą kartkę, żeby nic się tam nie brudziło, więc no. Bo mi się to nie chciało domyć, dlatego jest jak jest. Dobra. Możecie pytać, co tam u was. Ja sobie film montuję na kanał drugi. Dlatego jakby co, to śmiało pytać. No, tak to, tak to wygląda. Dajcie znać, czy jesteście, bo się tutaj nudzę trochę. Macie kota. Kurde, nie wiem, jaką muzykę dać, bo to w sumie mógłbym ten film jutro wstawić na YouTube'a, tylko nie wiem, jaką muzykę dać.
Nie wiem. A to trwa pięć dwadzieścia, pięć minut dwadzieścia sekund, więc myślę, że po prostu wstawię jedną muzykę, ale kilka razy. Tylko nie wiem jaki utwór, bo żeby, żeby mi też nie zdjęli za prawa autorskie, bo niektóre utwory jak kiedyś wstawiłem w filmie, musiałem zmienić, bo mi YouTube usunął za, za prawa autorskie. Więc no, lipa. Sobie to wyeksportuję w najwyższej jakości jaka jest i czekamy. Dobra, nie wiem kochani, piszcie co tam u was. Konika dałem wam, mogę wam dać drugiego zaraz. Jakiegoś źrebaka, nie wiem, cokolwiek. Mm, nie mam żadnego źrebaka pod ręką, musiałbym gdzieś pójść po jakiegoś. Może osiołka damy. Osiołka damy. Z Ravensburger, chyba tak się ta firma nazywa, tak się chyba to czyta. Tak myślę przynajmniej. Nie wiem, czekam do piątej, bo o piątej sobie pójdę frytki zjem. Bo wtedy już nie będą aż tak wszyscy spali. No, dlatego jest ciekawie, kochani, jest ciekawie. Trzy osób i dajcie znać, czy żyjecie. Możecie tapować cokolwiek, jakiś znak, żebym wiedział, że jesteście aktywni na tym live'ie. Um, Okej, ale w ogóle ten koń jest taki zielony bardzo w tym ekranie. On nie jest taki zielony. Czekajcie, może zrobię zdjęcie, może się to uda pokazać. Ula. No. Tutaj tego nie widać, ale zobaczcie. On nie jest taki zielony jak na ekranie. To po prostu tutaj mi aparat zniekształca o kolor. No ale okej. Dobra. Dajcie znać, co tam u was. Świeczka mi się niedługo wypali, ale specjalnie dla live'a zapaliłem świeczkę. Dobra, wyeksportował mi się ten film. Go usuniemy. Tragedia, kochani, tragedia. Dobra, ile on trwa? pięć minut dwadzieścia sekund, dobra. To potem sobie wstawię. Widzicie? Tutaj spoiler, spoiler, słuchajcie. Film będzie. Więc ten, kto na, na, widzicie, ten, kto jest na live, ma takie korzyści, że wie, mm, co będzie na, na przykład na kanale wrzucone. Takie spoilery dla aktywnych członków kanału, którzy śledzą. Znaczy wiecie, ten live jest taki randomowy strasznie, ale mimo wszystko, no to jest, nie? No, kto jest, kto dołączył, ten dołączył, tak powiem.
Nic się nie dzieje, jak ktoś nie dołączył, przecież to nie jest jeden live, będą, będą jeszcze live oczywiście. Ale miniaturki już na ten film wam nie pokażę akurat. Już nie będę aż tyle zdradzał. Już wystarczy spoilerów. Dobra, to remontujemy film na ten kanał. Jutro sobie muzyczkę dogram i będzie na kanale. Voila. Nie no, mam jeszcze czas, bo w sumie wstawiłem dzisiaj jeszcze dwa filmy. Shortsa tutaj jednego z gołąbkiem, który do mnie przyleciał i go wypuściłem. Nie chcę lecieć do domu, bo słuchajcie, nie ma co chować do tych gołębi absolutnie, bo są tak zwani łapacze w naszym hobby, w sumie hobby na świecie hodowców gołębi, bo tym też ja zajmuję. No i niestety są takie kwiatki, które łapią te gołębie, niestety. Te gołębie są gołębiami, które się lotuje. Tu macie... No i tu macie drugi film, który wstawiłem właśnie trzy godziny temu. Zachęcam w ogóle do dołączenia. Dobra. Live'y dwa były nawet. Dobra, mniejsza. Ja sobie zobaczę z telefonu, czy coś piszecie, czy nie, może mi laguje. Nie, nikt, nikt nie pisze, więc tapujemy, kochani. I zachęcam do aktywności. Dobra, już sprawdzam ten film. Nie wiem, kochani, nie wiem. czternaście minut trwa live. Ciekawe, czy ktoś go w ogóle obejrzy, jak już wrzucę. Bo w sumie to miało nie być zapisu, ale może zrobię. Bo czemu by nie? Nie wiem, nudzi mi się strasznie. Dlatego z tego live odpaliłem. Myślałem, że sobie pogadamy, ale chyba nic z tego nie wyjdzie, widzę. Bo nie ma ludzi aż tylu. Znaczy sam, ale nie chcę się odzywać. Ale szczerze powiem wam, jest was więcej niż w dzień. Bo w dzień mało osób jest, a jak jest, to się nie odzywają. Powiedzmy jest trzydzieści osób na live, nie? No ostatnio taka sytuacja była chyba. No i, no i nikt się nie odzywał. No w sumie teraz też się te... Hej Pola, hej, witam serdecznie. Bardzo fajnie, że się odzywasz, bo tutaj wszyscy, wszyscy chyba śpią na tym live'ie. Bardzo się cieszę, że się odzywasz i zachęcam do zadawania pytanek bądź czegokolwiek, bo tak naprawdę ja tego live odpaliłem, bo mi się nudziło i dalej mi się nudzi, a że się nikt nie odzywa, to no, to jest już druga kwestia. Co tam, jak ci minął dzień? Możesz opowiadać śmiało.
Ja sobie film montuję. Nie, nie śpię. No to dobrze, że nie śpisz, ja też nie śpię. O piątej sobie idę frytki zrobić. Dlatego nie wiem. Mogę w sumie tego live'a robić do piątej, ale żeby była aktywność, nie? Ile ja mam procent w ogóle? A trzydzieści, o Jezu. Czekajcie, bo ja włączyłem. trzydzieści procent mam na tym telefonie. No ale coś wymyślimy. Na razie cieszmy się tym, co jest. Póki działa, to działa. Potem będziemy się martwić. Co tam, kochani, u was? Nie wiem. Macie zdjęcie, co oglądam sobie serial. Tak się przytula y, córka z mamą, bo to jest serial Dzielnica Strachu. Polecam w ogóle, tylko że to jest dla starszych osób raczej. Ja też mam trzydzieści procent, no widzisz. Tragedia. <clears throat> Nie wiem, dajcie znać, czy robić zapis, czy nie, bo nie wiem, czy jest sens. Mm. Aha, miałem zmontować taki jeden film, to jest film do unpackingu. Um, no zresztą dowiecie się niebawem, bo będę go podpinał, bo wiecie dobrze, że teraz do unpackingów dorzucam film z modelami koni na koniec unpackingu. A więc e, cześć Pola, cześć. A więc co to jest? Jezus Maria. Dobra, nieważne. Jakieś filmy. Tak. Mm, a więc jest fajnie, kochani, jest fajnie. O, ktoś się cieszy, widzę właśnie. Nie wiem, co możemy tutaj porobić, kochani.
Mm, to są jakieś wpadki. Co to jest? Aha, pierogi, dobra. Okej, kadry. Kadry, słuchajcie, robimy. Professional. Okej. Potem dodamy muzykę, na razie się nie będę w to bawił, bo jest noc. Wszystkich pobudzę i będzie lipa. Okej, kadry, słuchajcie, bawimy się kolorkami. Mm. Szczerze, uwielbiam nagrywać, ale montować <laughs> niekoniecznie. Aż sprawdziłbym, ile mam procent, ale nie wiem, nie chcę, bo znowu mi się latarka wyłączy. Nie będzie się nic widzieć. Najwyżej nie telefon wpadnie w trakcie, trudno. No, osiem osób, witam serdecznie, montuję sobie film. Um, no, możecie pytanka zadawać, jak chcecie, macie ochotę. Chętnie odpowiem na jakieś tam właśnie Q and A możemy zrobić, ale no to zależy od was. Zawsze to w sumie powtarzam prawie, że no to zależy od was, bo to w sumie moi właśnie widzowie, czyli wy tutaj jakby zarządzacie tym, czy się będziecie odzywali, czy nie, przecież nie można nikogo zmusić absolutnie. Dobra. Jak się nikt nie będzie odzywał, to niedługo kończymy live'a. Jeśli nie wiem, pójdę może coś jeszcze zjem, bo mm, i tak się nikt <clears throat> nie odzywa. Zobaczymy jak z tą aktywnością. Dobra, jedyny spoiler, jaki mam, wam mogę dać, to taki. Już wam nie daję spoilerów. Nie spoilerujemy, kochani. Zobaczycie w odcinku. Ale szczerze, myślę, że warto, warto obejrzeć, bo zacząłem się starać. Znaczy starałem się zawsze, ale teraz, wiecie, mój poziom się trochę zmienił. Coraz lepiej mi to wychodzi. Na pewno lepiej niż wcześniej na początku, wiadomo. Dlatego, no, jest fajnie, jest fajnie, kochani. No tak jak mówiłem, nie będę teraz dźwięku dodawał, tylko potem to zrobię, ale... Ale tak. Ech, czekaj, co ja tu mamy?
Ale cicho to jest, Jezus Maria. A teraz? Jezu, dobra, nieważne. Po prostu sobie to ściszyłem. Telefon miałem ściszony. Dobra, kochani, widzę, że się nie odzywacie, więc zaraz będziemy kończyli live'a. Poprzycinać te sceny, tragedia. Mm. Mhm. Okay. Najgorzej jak się te jedenaście osób witam. Najgorzej jak się te kadry jakby, wiecie, kolorki e, ogarnia. Każdą scenkę osobno, to jest coś strasznego. Siema, witam fan Magdy Gessler, witam serdecznie. Jak tam, czemu nie śpisz? Ja sobie zrobiłem live'a nocnego, bo mi się nudzi. No i widzowie się nie odzywają. I tak to wygląda. Montuję sobie film na kanał. Już jeden zmontowałem prawie. Teraz drugi na ten kanał, bo mam dwa kanały. I o piątej idę jeść frytki. Ja jestem. Dobrze, że jesteś Pola, dobrze, tylko że chodzi mi o to, że yy, jakby nie ma aktywności na tym czacie, że nikt nie pisze praktycznie. Żadnych pytań, nic i mi się już po prostu nudzi. To live prowadzenie, bo ja sam gadam do siebie. Znaczy do telefonu, ale wiecie. Mm. Yy, Real czy Barca? Wiesz co, nie wybieram. W sensie nie znam się na tych klubach i nie chcę wybierać, nie? Ja jestem zdania, że mam swoją partię niezależną, czyli koniki. I tego się trzymam. Spoko. Mm. <clears throat> Dobra.
Dobra, ja tutaj, kochani, montuję, a wy możecie coś pisać. Aha, zaraz mi telefon padnie, dobra, mam dwadzieścia procent. Już mi wyskakuje komunikat. To się szybko bateria rozładowuje teraz, bo ten telefon jest trochę przeorany. Dlatego dziękuję wszystkim za udział. Będziemy powoli kończyć, jak się nikt nie będzie odzywał. O, Pola wysłała konika, dobra. Super. Dobra. Ten live przejdzie do historii, słuchajcie, w, w historii kanału. Nocny live Tornado, gdzie montujemy film, no super. Ale mi się te kadry podobają, Jezu, jestem fanem. Dobra, dziękuję wszystkim za udział. Do następnego live'a, kochani. Pewnie będzie, nie wiem kiedy, może jutro. Zależy od aktywności. Możecie napisać pod tym live'em komentarze, jeśli ktoś ogląda powtórkę, że chcecie live'a. Napiszcie mi, nie wiem, piszemy hasło um, osiołek, o, piszemy hasło osiołek w komentarzach w, w zapisie tego live'a, żeby była powtórka. Ja wszystkim dziękuję. Do następnego live'a i cześć. I dobrej nocy życzę.